Jedziemy, kurwa.
Ale popcorn jest dobry.
A yeah. Siema widzowie, jedziemy Bawarą z Monszim i Popejem. Monszi jechał bardzo daleko.
Dobra.
Jechał na Śląsk prawie że.
Trzeba przełączyć na biedę.
Patrz na to, patrz na to.
Przecież byliśmy wjechaliśmy przez Śląsk.
Kurwa, na biedę przełączył.
Tak, Monszi jechał na Śląsk z Popejem. Jechali pociągiem, wrócili Bawarą. Miałem jechać z nimi, ale niestety nie mogłem, nie udało mi się.
No tak.
Ale jestem tutaj teraz z nimi, na chwilkę w nocy. Od razu przyjechał do Poznania pod moją chatę i jedziemy się przejechać i zobaczyć na chwilę. Generalnie brzmi to bardzo ładnie. Tak jak miałem różne opinie, tak bardzo polubiłem BMW teraz po tej przejażdżce. Wiadomo, nie jest stan idealny, ale szczerze jest spoko.
Stary idealny.
Jest fajnie. <laughs> A kto tu to kieruje? Siemano.
Teraz ja chcę tą.
<laughs>
Driver.
Jest Bawara, jest Bawara, widzowie. Wielu wątpiło, wielu się śmiało, wielu nie wierzyło, ale przyjechał nią. Pan Popej będzie robił odcinę. <laughs> A w ogóle widzowie, update'cik, jestem prawie łysy. Tak to wyszło. Będzie na vlogach jeszcze.
Tylko czekaj, te długie wyłączę, bo jest gruby.
Siema.
Jest gruby, przyjechał gruby. Znaczy w sobie podjechał w Poznaniu, nie?
Dotarłem w końcu. W sensie no, zgarnęli mnie w końcu. O chłopie, ale wiatraczek. Ale tu ciepło bucha wszędzie.
Kurwa, dobrze się spisał.
Teraz co to jest za silnik, powiedz mi?
M52B20, czyli potężne 2 litry 150 kuca.
Dwa literki, odleje się 2 litrami, bo...
2 litry 150. Tak jak w Peugeocie. W Peugeocie. Ale to benzyna akurat, nie?
Może tak. Benzynka, oczywiście.
No właśnie. Ale nie no, kopa ma.
LPG, LPG.
A grillek ładny. Ty, a to jest na Poznańskich?
No.
Przecież to ze Śląska przyjechało.
No nie wiem, no już było na Poznaniu.
Na Poznańskich było, przerejestrowywać nie trzeba.
Ale proszę bardzo, M-pakiecik.
M-pakiecik.
No tylko tutaj, bo listwy są nie z M-pakietu.
Centra Futura 72 Ah. Przyjmie wzmacniacz do subwoofera. Także no, ogólnie ładnie. Fajnie, śmiesznie. Poka tył.
W zestawie do Bawary dostałem tak. Kierownicę normalną, oryginalną.
O, a będziesz chciał tą kierownicę zmienić, nie?
No.
To się przyda, bo Monszi chciał oryginalną kierownicę.
No bo specjalnie zagadałem o tą apteczkę do subwoofera, bo tu do tego, znaczy subwoofer jest.
Ty, ona ma tu jakieś kable. Do subwoofera. To zrobimy subwoofera.
Subwoofer jest, tubę tylko trzeba.
Tuba była.
Tu jest wszystko już.
Dobra w chuj.
To co, wzmacniacz jest?
Tu jest umowa, no znaczy no,
Nie, wzmacniacz zajebał.
Nie. Dobra.
Niestety, skąpiec.
A to jest do czego?
to jest jakiś plastik.
No.
Tu jest więcej plastików, bo trochę porozbierana ona jest ogólnie.
O, głośniki jeszcze. A głośniki są?
Czy nie?
No z tyłu nie ma. Kurwa!
Z tyłu nie ma głośników.
Rura.
A to założymy ci jakieś ładne.
Jeszcze pokażę ważną rzecz, najważniejszą, zimą się może przydać ona.
Ciekawe co. <laughs>
No, a tak do tego to jeszcze dostałem transmitter FM
Frequency modulation.
i tak w sumie to nie wiem co jeszcze. Aha, a nie, jeszcze dostałem, zapomniałem.
Ale fajnie, fajnie.
Jeszcze dostałem coś takiego jak tutaj jakiś, a to jest
Co to jest?
no komputer pokładowy ogólnie.
Aha.
Data, godzina i tak dalej, tylko że dlatego jest wyjęty, bo jest konsola do odpalania tam wsadzona.
Ciekawe czemu wyjęty. <laughs>
I oryginalny sterownik, ponieważ tam jest silnika, ponieważ tam jest wsadzony popcorn, dlatego tak wali z wydechu, a to jest oryginalny, że jakbym chciał, żeby nie walił.
No.
I to jest tyle z gratów, które dostałem.
I widzicie? Szyberdach.
Elektryczny.
Elektryczny, o kurde. Z tyłu trochę mało miejsca, ale da się zmieścić. Generalnie jest dość nisko zawieszony, ja się o to martwiłem. O. <laughs> A jak się jechało?
Bardzo dobrze się jechało.
Bardzo dobrze. Trochę wam ta droga zajęła, nie?
No bo kurde, z tego w tym Namysłowie siedzieliśmy trochę, wiesz?
Jest przed 23. No, u nich będzie pełna wersja podróży, bo ja niestety nie mogłem jechać z nimi. Może trochę się do tych BMW przekonam. Stan, no wiadomo, nie fabryka, ale wygląda fajnie. Dla Monsziego to idealny samochód. Ja bym, wiadomo, czymś takim chyba nie jeździł, bo to trochę nie mój typ. Może nawet jakbym BMW zgarnął, to trochę inne, ale Monszi chciał coś takiego, więc w sumie spełnił chłopak marzenie.
No i 4,6 wiadomo.
Gratulacje, fajnie.
Też takie 4,6 będzie zrobił.
Popej też takie będzie miał.
No dobrze, widzowie, sytuacja.
Fajnie, że chłopaki pojechali, dali radę. Tak jak mówię, ja motoryzacją się za bardzo nie interesuję, ani BMW, ale no fajnie. Nawet koszulkę samochodową lekko ubrałem na tą okazję. No i wracam do domu, bo trzeba wstać jutro.
O!
Rzędowa szósteczka, widzowie, się tutaj dowiedziałem.
A to ty nie wiedziałeś, gruby? Oczywiście, że rzędowa szósteczka.
Fajnie, nawet jakieś radio ma. Ciekawe co to jest. Pionier?
No.
Pionier, fajnie. Miałem Pioniera w Focusie. Nawet dobre radia. Sony może trochę lepsze, ale się trzyma. Fajnie, tutaj jedziemy.
No w sumie tak.
Odwożą mnie chłopaki do domu, Popeja też. Za dużo tutaj w nocy nie nagramy, ale na pewno u Monsziego będzie odcinek. Długo nie nagrywał, a teraz nagra, bo jest okazja.
Nie wiadomo.
Siemano, witam w drugiej części filmu.
Nie.
Jakuba Opelek, moja renówka i Monsziego Bawara w jednym miejscu.
Stanowe.
Opelek, jaki największy gruz? Jak ty mówisz o mojej furze?
Jakubie, ja ci teraz proszę cię, idź do tyłu.
Tyle on na taksówce jeździł.
Taka Bawara.
Widzę, wszyscy ładnie stanęliśmy.
Tak wygląda w świetle dziennym. Wolałem dystans zachować od ciebie.
<laughs> Udusić się można od dymu.
No i napierdala. Jak z kosiarki.
<laughs> Jak z kosiarki, no. Udusić się można, ale fajnie. Co tam? <laughs> Tylko się nie zaklinuj, szwagier.
Myślisz, to na benzynie było? Czy na gazie?
Ale jak z kosiarki.
To było na benzynie.
Benzyna w gazie.
Dobrze, że nie diesel tutaj.
<laughs>
Ale fajnie, że trzeba.
Jeszcze trochę rzeczy jest do porobienia, ale nie jest źle.
Albo na czerwono.
Monszi będzie robił. Monszi zadowolony.
Miał przeszczep A tu jest na trytytki.
Mamy silnik ładny, ale normalnie ustawiony w Bawarze, nie poprzecznie.
A to nie jest akurat trytytka jedna.
No.
Dlatego maska długa.
Poprzecznie to on by się tu nie zmieścił. Tutaj ojebane nawet sprayem jest wiatr.
To mówisz, że R6? Dlatego taki długi. Z czego się śmiejecie? Gruby się dopiero uczy motoryzacji.
Serio?
Chłopie, wczoraj jak mocny maskę otworzył, to aż takie odległości kamerowałem, bo jak z piekarnika buchało.
No po tej trasie to wiesz.
Po tej trasie tak, no.